Witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku został zdigitalizowany fragment książki 90 drzew okazy niezwykłe. Do nich właśnie należą sosna i dąb z Piły. Gdzie znajdziemy tą sosnę i tego dęba? Trzeba się udać do Nadleśnictwa Tuchola, konkretnie gmina Gostycyn, okolice miejscowości Piła. Mamy tutaj na mapę zaznaczone miejsce. Wydaje mi się, że będzie trudno dotrzeć przy pomocy tej mapy, stąd właśnie tutaj takie nakierowanie, jak dojechać. Po pierwsze, warto się kierować do Leśnictwa Żółwiniec, konkretnie będzie to oddział 168H. Jak tam dojechać? Dojazd drogą numer 237 do wsi Łyskowo. Następnie należy skręcić w drogę gruntową prowadzącą do wsi Piła. Po jednym kilometrze będzie rozpoczynał się las cierpliwości, bo po kolejnych 400 metrach będzie zaczynał się oddział 168. W jednym z odcinków mówiłam, w jaki sposób można się poruszać po lesie i warto jest patrzeć na słupki tutaj, które oznaczają fragmenty lasów, te oddziały. Dlatego tutaj proszę się kierować na te słupki, na ten oddział 168. No właśnie, jak już trafimy do tego oddziału 168, to gdzie będą rosły te drzewa? Będą rosły na prawo od drogi, w stronę jeziora Szpitalnego. Warto jest skorzystać również z podanych współrzędnych geograficznych. Wszystkie te informacje znajdą Państwo we fragmencie książki, o którym powiedziałam, 90 drzew okazy niezwykłe. Warto zobaczyć więcej oczywiście tam drzew, ale również fajnie, że w tej książce są podane informacje, jak dotrzeć do tych okazów niezwykłych. Dlaczego te dwa drzewa są tak niezwykłe? Ponieważ są uznane od 1995 roku za pomnik przyrody. Często jest tak, że pomnik przyrody, drzewo staje się pomnikiem przyrody, że jest dość starym drzewem, dość dużych rozmiarów, czy też ma jakieś znaczenie historyczne. Tutaj jest inaczej. Tutaj drzewa wyrosły w bardzo bezpośredniej bliskości, rosną aż tak blisko, że ich pnie niemal zrosły się w jeden. To jest taki jeden z ewenementów rzadko spotykanych, w szczególności jeśli chodzi o drzewo iglaste i liściaste. I teraz może wymiary tych drzew. One może nie są bardzo okazałe, jednak są dość sporych rozmiarów. Tutaj mamy dane z 2011 roku. Szacuje się, że sosna zwyczajna, jak i dąb szypułkowy będą w podobnym wieku i szacuje się, że to jest około 120 lat, oba te drzewa.
Sosna jest większa, ma obwód pnia 255 cm, natomiast jest troszeczkę niższa od dębu, 20 metrów, a dąb ma 26 metrów. Obwód dębu to zaledwie 162 cm. Dlaczego dąb jest troszeczkę mniejszy? Dlatego, że sosna przytłumiła i zacieniła ten dąb. Sosna jest w pełni sił witalnych i zacienia właśnie dąb i korona dębu jest asymetryczna. Wcale nie oznacza, że dąb ma się tam słabo, że jest chorowitym drzewem. Nie, tylko po części tej zacienionej ma dość sporo suchych gałęzi i właśnie ta korona jest nieco mniejsza. Drzew nie trzeba było poddawać zabiegom pielęgnacyjnym, stąd wiemy, że na pewno są okazami zdrowia. Co do ciekawostek na temat tych drzew, sosny zwyczajnej i dębu. Zacznijmy od ciekawostek o sośnie. Najstarsza sosna w Polsce liczy sobie około 520 lat i znajduje się na Sokolicy. Natomiast najgrubsza sosna w Polsce mierzy 554 cm i rośnie w nadleśnictwie Sulejów. Dość ciekawe sosny rosną w krzywym lesie. Tutaj mamy fotografię z tego krzywego lasu. Znajdują się one w nadleśnictwie Gryfino. Bardzo ciekawe, polecam. Jest to moje prywatne zdjęcie, byłam, widziałam. Natomiast co do dębu, tutaj troszeczkę inne ciekawostki, nie jeśli chodzi o wymiary. Mówi się mocny jak dąb, silny jak dąb, dlatego że dęby często żyją ponad 1000 lat. Uznawany jest właśnie za ten symbol mocy, długowieczności i siły. I jeszcze taka ciekawostka na temat czarnego dębu, zwany polskim hebanem, wykorzystywanym w stolarstwie i w meblarstwie. Jest to po prostu dąb szypułkowy, który wyleżał się w wodzie nawet kilkaset lat. Wtedy zachowuje swoje właściwości mechaniczne, jest dość silny, jest dość twardym kawałkiem drewna, natomiast zmienia swój kolor na bardzo piękny kolor czarny. Mam nadzieję, że Państwo dowiedzieli się czegoś więcej na temat sosny i dębu z Piły. Polecam wybrać się w to miejsce i dziękuję bardzo za uwagę.